4, 3, 2, 1, start. Prawy 4, nie ciąć. Przechodzi w lewy 3, nie ciąć. Przechodzi tu do opony. Przechodzi w prawy 5, do lewy 3, nie ciąć. Do lewy 3, nie ciąć, sorry, ciąć. Przechodzi w prawy 3, nie ciąć. 50. Lewy 3, przechodzi w prawy 4 na most, uwaga, nie ciąć. Przechodzi w prawy 3, przechodzi w lewy 3, nie ciąć kamień. Lewy 3, nie ciąć kamień. Do lewy 4, przechodzi w prawy 4, długi. Do prawy 4, długi. Przechodzi w lewy 5. Do lewy 5, długi. Do prawy 4, długi. Przechodzi w lewy 3, długi. 50.
Lewy?
Lewy 3, tak, długi. 50. Lewy 4 przechodzi w prawy 3 na most. Prawy 3 na most. 50. Prawy 6. Do prawy 3 nie ciąć. Prawy 3 nie ciąć. Przechodzi w lewy 3. Do lewy 2 na most. Lewy 2 na most. Do prawy 3 nie ciąć. Przechodzi w prawy 4. Przechodzi w prawy 4. Przechodzi w lewy 5, nie ciąć. Lewy 6. Przechodzi w prawy 6. I szczyt trzymaj prawej, śmiało. Śmiało i 150 za tym. Śmiało. 150. Lewy 4, ale nie ciąć. Lewy 4 nie ciąć. Do prawy 6 nie ciąć. Przechodzi w lewy 5, nie ciąć. 50. Prawy 4 nie ciąć. Prawy 4 nie ciąć. 50 prostój. W szczycie prawy 6. W szczycie prawy 6, do prawy 6 nie ciąć. 200. Oddychać i jedziemy.
Jak lewy?
Lewy 3 długi. Lewy 3 długi.
Ciąć.
Dobra. Prawy 6 długi. Do lewy 4 długi. Do lewy 4. Do prawy 3. Przechodzi w lewy 3. Prawy 3. Przechodzi w lewy 3. 50. Lewy 6 przytnij. Przechodzi w prawy 6 przytnij. Przechodzi w lewy 6 przytnij. Przechodzi w prawy 5. 5. 50 prostój. Prawy 6 przytnij. Przechodzi w lewy max. Szczyt, hamuj prawy hak. Hamuj prawy hak.
Lewy 3. Przytnij. Przechodzi w prawy 3. Tnij. Do prawy 3 nie tnij. Może ciąć, dobra. Do prawy 5 przytnij. Do lewy 4 nie ciąć. Lewy 4 nie ciąć. Przechodzi w prawy 6 przytnij. Lewy 6 przytnij. Przechodzi w prawy 3 nie tnij. Nie tnij. Lewy 4 nie tnij. Przechodzi w prawy 6 i 200. Dobrze. I ostro. Prawy 5 tnij. Przechodzi w lewy 6. Prawy 5 tnij. Przechodzi w lewy 6. Do hamuj lewy 2 nie tnij. Hamuj lewy 2 nie tnij. Prawy 3 długi nie tnij. Prawy 3 długi nie tnij. Przechodzi w prawy 5 podwójny. Prawy 5 podwójny. Do prawy 3 przytnij. Przechodzi w lewy 3 nie tnij. Prawy 3 przytnij. Przechodzi w lewy 3 nie tnij. Prawy 5 przechodzi w lewy prawy 5. Prawy 3 nie tnij. Przechodzi w lewy 3. Przechodzi w prawy 4. 150 prostuj. Lewy 6 przechodzi w prawy max. Lewy 6 w prawy max. Do lewy 6 w prawy 6. Do lewy 5 tnij mocno. Do prawy 6. Przechodzi w lewy 6. Do prawy max. Do lewy prawy 6. Lewy 4.
Za wcześnie.
Dobra, lewy 4. Lewy 4, prawy 3 nie tnij. 100 prostuj, szczyt prostuj. 100 szczyt prostuj. I teraz jest lewy max, szczyt trzymaj prawej, lewy max. Trzymaj prawej i lewy max. Śmiało. Dobrze. 50, szczyt prostuj, prawy 4, nie tnij korzeń. Korzeń. Dobrze. 100 prostuj. Prawy 5 tnij. Przechodzi w lewy 3. Przechodzi w lewy 3. Lewy 3. Prawy 5. Prawy 5. Przytnij może być. 100 prostuj. Lewy 5. Przechodzi w prawy max. Lewy 5. Przechodzi w prawy max. Prawy max śmiało. 100. Lewy max i 100. I lewy 5. Lewy 5. I przechodzi w prawy 6. Lotna.